Sponsorem wywiadu jest Auto GT Centrum Dealerskie Hyundai, jeden z największych dealerów samochodowych na Mazowszu. Kontakt do firmy w aplikacji mobilnej oraz na stronie www.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie, poświątecznie. Tomasz się przygotował, ja mniej.
No jak zwykle.
Ja się przygotowałam na jeden...
Jak zwykle. Lepiej przygotowany.
Lepiej, dobra, wychodzę.
Wizualnie. <laughs>
Nie, zostaję. Ja jestem przygotowana na drugi temat, bo będziemy mówić, co zrobić, żeby było ciepło. Ale zaczynamy od Sylwestra.
Tak, zacznijmy. Dzień dobry Państwu, bo tak mi nie da się jeszcze z Państwem przywitać.
Tak, przepraszam.
Dzień dobry jeszcze raz.
Ja mam parcie na szkło.
Bardzo, bardzo witam Państwa serdecznie. Tak.
Ale nie tylko ja. Sylwester też.
Bardzo. Ma parcie.
Bo będziemy mówić o Sylwestrze w szerokim znaczeniu. Będziemy zapraszać na Sylwestra, żebyście się Państwo dobrze bawili.
Nawet bardzo dobrze.
Tak, i w ogóle Sylwester to jest świetny czas na przeprosiny. Nie uważasz? I niektórzy przepraszają.
No zaczął przed Sylwestrem. Sylwester zaczął przed Sylwestrem przepraszać.
Sylwester, tak.
No ale tak jak...
Ale to jest taka nauka, można by powiedzieć, jak przeprosić, nie przepraszając. To jest całkiem pomysłowe.
Znaczy ja to myślę, że to nasz ukochany przewodniczący zrobi taką małą próbę sobie z tym przepraszaniem. I tak przeprosił niby od siebie, ale nie od siebie.
Nie, tam właśnie nie ma ani razu pierwszej osoby.
No tak, bo to rada przeprasza.
Rada przeprasza.
I ja tak sobie pomyślałem, że tak fajnie to by było.
Wszyscy przepraszają.
No że dobra, no w tej radzie jest pan Sylwester, no to on przeprosił. To zaliczamy, jedna osoba. Ta dwunastka wspaniałych, no jakby miała przeprosić, no to miałaby za co? No za zachowanie przewodniczącego.
No ja.
Ale ta dwunastka jest taka bardzo milcząca, no to nie wiem, to może oni tajnie przepraszają.
Ale nic nie mówią. Cicha, tak. Milczenie złotem jest.
No w pewnym sensie, jak widać. Natomiast tak najbardziej paranoicznej sytuacji to się stali radni opozycyjni. Bo ja teraz sobie wyobrażam na przykład Roberta Błaszczyka, który idzie rano do łazienki, patrzy w lustro, goli się i się przeprasza.
I mówię przepraszam.
Czy Jola Szczepaniak robi to samo, idzie rano, patrzy lustro, Jolu, przepraszam cię za twoje złe zachowanie w trakcie rady.
I wszystkich.
To tak fajnie by było, tak trochę Monty Pythonem zalatuje.
Tak. A to my może powinniśmy ich tutaj zaprosić. Oni sobie tak zrobią, tak uderzą się w pierś, tak, tak.
Ma kulpa. O, a przecież Jola to kulpa jest.
Też. No, a to się wszystko zgadza.
No, widzisz, kurczę, pani Jolu, czekamy na kulpę.
Pani Jolu, czekamy.
<laughs>
No ciekawe, to byśmy mieli okazję podpytać, czy to rzeczywiście tak jest.
Tak.
No właśnie.
I jak to jest samemu się przepraszać za nie swoje winy?
No tutaj też można powiedzieć, że trochę, przepraszam, znaczy ja nie do końca wiem, za co te przeprosiny. Tam jeszcze był taki moment i echo takiej groźby, można powiedzieć tam. A nie, bo ja cały czas z tym palcem.
Ty uważaj, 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 uważaj z tym palcem.
Ja w ogóle niczego się nie uczę. W ogóle niczego się nie uczę, tak.
No była, na koniec jest taka groźba, że wszelkie możliwe środki zastosuje, żeby się to nie powtórzyło.
Tak, tak, że trzeba uważać.
Tylko jeszcze jest to pytanie, co ma się nie powtórzyć?
Tak, tak. Co ma się nie powtórzyć?
Co ma się nie powtórzyć?
Może trzeba wziąć przykład z dwunastki i jednak do serca sobie wziąć milczenie.
No tak, ale najgorzej będzie, jak się sam pan, nasz ukochany przewodniczący, sam się będzie musiał dyscyplinować.
No, no.
Tak nie wiem czym, czy jako biczownik wyjdzie.
Nie no, ostatnia rada to było bardzo sympatycznie, miło.
I niech tak zostanie.
Tak. To życzmy sobie tego na Sylwestra.
Dlaczego? Tak, i to takie nasze pierwsze życzenia, żeby tak zostało.
Tak, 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 tak.
Miło, sympatycznie, chociaż ciepło, ale żeby się tak trochę różnili, tak pięknie, no bo wtedy trochę może ci nieopozycyjni się tak rozruszają, bo na razie to tak siedzą, bo siedzą.
I ciepło. No siedzą, ale mówią, mówią. Chociaż potrafią podnieść ciśnienie.
No czasami, czasami.
O czym się już przekonaliśmy. <laughs> Tak. Już wszystko wyniknęło z tej niesubordynacji. No my oprócz tego, że życzymy wszystkiego dobrego na Sylwestra, poświątecznie wszystkim Sylwestrom i nie tylko.
Ale to jednej radzie, drugiej radzie i wszystkim radom w okolicy.
Wszystkim radom. W ogóle radzimy radom i radą swoją radzimy.
Wszystkim radom w okolicy.
<laughs> Lubimy to słowo. No życzymy też, żeby było ciepło. A to nie jest takie proste teraz. Szczególnie w Sochaczewie.
Dlaczego?
No, nie ma węgla.
A to.
A może to dobrze, bo jak byłby węgiel, to wojna.
Słuchaj, jak byłby węgiel, to byłoby zadymienie, to byłby smog i byśmy musieli wyłączać to wszystko.
No właśnie. A my jesteśmy na zielono. Sochaczew jest zielony.
A my na zielono jesteśmy. Przecież kto komu zabrania kupić, nie wiem, pompkę ciepła sobie na przykład.
Można.
Można.
I wtedy nie trzeba czekać w kolejce.
Tak, albo się pod gaz podłączyć.
No tak, ale tutaj sporo mieszkańców jednak z rozrzewnieniem przypomina sobie czas, jak to na ulicy Wąskiej stały dorożki i nie tylko.
Ale nie, to nie na wąskiej, to nie, to tam nie, no tam były dorożki, ale dorożkami to się bardziej lodówki woziło niż węgiel.
Na Wąskiej to było, no. Lodów.
No, natomiast było tak zwane wahadło tam niedaleko wieży ciśnień i tam wozaki podjeżdżali takimi wozami, konie i sobie tam nawrzucali tego węgla i porozwozili po blokach i wszyscy mieli dobrze.
I można było sobie... I węgiel był. I wszystko działało. Ale to dobrze, bo my o tym mówimy, bo to jest system, który już został wypróbowany, sprawdzony i działał.
Tak.
I teraz można się posłużyć tym przykładem, bo węgla nie ma.
No to tak, no ten system działał, tylko że ten system nie zadziałał u nas.
Zadziałał, jak się zapisaliście pierwszego dnia na węgiel.
Ale wiesz co, ja to bym tak trochę, to ja bym to trochę inaczej ten system.
A jak się nie zapisaliście,
No, na przykład Bym wypuścił takie miejskie zdrapki i kto nie ma węgla, sobie zdrapuje, zdrapuje, zdrapuje i jak zdrapał, to wtedy biegnie z taką tą i ma tą tonę węgla.
Jest? To jest. No i to by było sprawiedliwe.
Albo system loterii, tak jak to lotek codziennie, to losujemy numerki, no i tam maszyna chodzi i dzisiaj ma tam, nie wiem, jakaś graniczna 16, jakaś tam ta 18 i tutaj te 10 osób, ale jak sobie pomyśl, jakie to było fajne.
No, tak. Tak. I dzisiaj to Jan Kowalski przyjeżdża. A to też. Jakie emocje.
Wszyscy by nas oglądali, bo to u nas by było, w tej redakcji, ewentualnie, tak, no pan, chociaż obawiam się, żeby to raczej radio dawało, ale to nieważne.
Wszyscy byliby zaangażowani. Tak, tak, tak. Reklamodawcy zadowoleni, bo odsłony ekstra.
No ale w każdym bądź razie, tak.
Ale może się podzielam, bo to jest koniec roku, dobre rzeczy.
O, to byśmy zrobili tak. Oni na węgiel, a my na ekogroszek.
A my na grosze. Tak.
No.
A tam jeszcze coś jest.
A co?
Jeszcze coś jest.
Jeszcze coś jest? Miał pewnie.
Nie mamy pojęcia. Wszystko, co sprawia, że jest ciepło w domku, do tego Państwu życzymy.
No nie rozpędzaj się, nie rozpędzaj się tak z tym wszystkim.
Żeby było ciepło, <laughs> ale to zawsze można też kupić kołdrę.
No można, albo taki śpiworek.
No właśnie. Poza tym, jak jest chłodniej, to jest zdrowiej. To żeby tak było ciepło po środku.
Bardzo zdrowie. Ale ja to tak nawet nie wiem, na co my narzekamy, no. Przecież tak, spójrzmy, no mamy tą temperaturę plus 5 stopni, ładnie odśnieżone drogi, znaczy w ogóle śniegu nie ma, nawet na chodnikach.
No. Jest okej. No nie ma śniegu, to nie masz. To oszczędzamy.
Tak, no spójrzmy na tą biedną Amerykę, 40 stopni.
Nie, tam kiepsko, ludzie zamarzają średnio.
I ludzie zamarzają. No ale spójrzmy na tą Buriację, minus 70 i nie zamarzają. I się cieszą, że mogą sobie samochodami pojeździć wreszcie.
To kwestia dostosowania, tak. Swoimi, że jest śnieg. Nie, my to nie lubimy. My to nie lubimy, kiedy jest za dużo śniegu, kiedy jest za ciepło, kiedy jest po środku.
No znaczy my to w ogóle nic nie lubimy.
Zawsze coś tam znajdziemy, ale to też są pewne emocje, które
Nie, no są, no. Tak jak z tym węglem. No ale tego węgla miało tam być dużo u nas.
no to są duże. Chociaż one też tutaj, jak pokazują komentarze na portalu e-Sochaczew, komentarze i odczucia, emocje są podzielone, bowiem mamy grupę osób bardzo zadowolonych. Chwalimy miasto. No i tą mniej zadowoloną, która bardzo nie chwali miasta, bo nie dostali węgla i dlatego.
No bo ma mniej szczęścia. Ma mniej szczęścia w tej loterii, no.
No właśnie, a loteria byłaby, jest rozwiązaniem i lekiem na całe zło. To jest to, czego życzymy.
Ale wiesz co, tak się zastanawiam, bo to, że węgla nie ma, mimo że jakieś tam zasoby w Polsce są, to jest pół biedy, ale w Polsce brakuje górników.
O, bo my wychodzimy już z tego systemu.
Że nawet jak jest węgiel, to nie ma kto go kopać. No.
Nie ma kto wozić, nie ma kto pakować. No nie wiadomo, bo tam jeszcze też w komentarzach pojawił się, że nie ma kto odbierać czasami. To zawsze te braki.
No ale wiesz dlaczego?
O, święta były, no jak to dlaczego?
Nie, bo wszyscy teraz są po studiach, nie potrzebują takiej pracy, wszyscy siedzą przy komputerach.
Karpie były. Nie potrzebują węgla. Tak. No tak.
No i co będą mieli ciepło wirtualne.
No ale to było bardzo wiele lat, kiedy kształciliśmy menadżerów i zarządzających. No i wszyscy tacy jesteśmy. No ja.
No i tak zarządzają, że nie ma.
Tak. I jesteśmy wszyscy najlepsi w piłce nożnej.
No tak, ekspertami jesteśmy najlepszymi, ale złoty medal przywieźliśmy, też o tym mówiliśmy.
Ekspertami. Tak, ja też. Nadal nie wiem, co to jest spalony. No. Tak, to już my się nacieszyliśmy się.
Sędziowie się pokazali z dobrej strony, nacieszyliśmy się z tego.
No właśnie, bo jak jest piłka, to są pieniądze, jak są pieniądze, to można kupować na przykład budynek po komendzie.
Można.
Starej komendzie przy ulicy Warszawskiej.
Można kupić sobie.
Tam pojawi się za chwilę kilka przetarg, więc jeśli macie oszczędności, to warto przemyśleć. Choć tutaj też oczywiście pojawiają się negatywne głosy, że jednak nie sprzedaż, tylko mogłoby tam coś powstać.
Nie, no jasne, że mógłby, na przykład prywatne więzienie.
Mogłoby tam puf, coś powstać.
Puf, mógłby powstać, puf, bo tak nie ma, puf, był, ale nie ma, kiedyś gdzieś tu w pobliżu.
Mógłby. No tak, ale to jak...
No, tak tylko taką czerwoną latarenkę by trzeba gdzieś tam było na górze powiesić.
No tak.
No i to by mogło się, wiesz co, tutaj nie, to złe miejsce było, bo to czerwone by się cały czas z tymi światłami, to jakby każdy się bał przejeżdżać i atmosfera.
Poza tym ta atmosfera, która tam została, bo to jednak komenda, czyli służby mundurowe.
Oj tak.
No może nie wszyscy czuliby się komfortowo, to takie.
No może nie, no.
Choć druga strona, może właśnie to by gwarantowało bezpieczeństwo.
No, w pewnym sensie, tak.
Poza tym komenda nie jest daleko też. Tak.
Nie no, to teraz tak może trochę poważnie, no to co? Czego w Sochaczewie brakuje? No brakuje na przykład, tak jak dla mnie, takiego hotelu średniej jako, znaczy o stosunkowo niskich cenach, ale jak jakiegoś takiego standardowego, który by tutaj, no wydaje mi się, mógł, czy mógł spełniać ten budynek taką rolę.
Nie każdego na 4 gwiazdki stać.
Tamte pokoiki nie za duże. To przecież nie trzeba robić apartamentów, tylko zrobić coś na kształt takiej jakiejś takiej noclegowni.
No ale też tak. W hostelu.
Wycieczka przyjeżdża, jakiegoś hostelu sobie są. Tam z tyłu jest kawałek parkingu,
Całkiem sympatycznie.
czyli autobusy mają gdzie stać, nie muszą stać gdzieś tam daleko od tego miejsca.
Miejsce jest bardzo dobre.
I wydaje mi się, że taki pomysł na tego typu miejsce byłoby dobre, szczególnie, że tak, że mamy stadion, mamy basen i tak dalej.
No trochę się tu dzieje, tak.
I już na początku XXI wieku było zainteresowanie różnych drużyn, żeby przyjeżdżać do Sochaczewa sobie na obozy sportowe, tylko właśnie był problem miejsc noclegowych.
Gdzie ich posadzić? Tak, gdzie mogą zjeść.
Miejsc noclegowych.
No właśnie. No, nie wiem, czy tutaj jest taka możliwość, chyba że
A jednocześnie, wiesz, jak ktoś by się źle zachował, to na dołek go.
można. A jest przygotowane wszystko.
No, dołek jest.
No to właściwie nie.
O, tak, a poza tym u nas nie ma tej takiej, jak to się nazywa, izba wytrzeźwień.
Rozwiązaliśmy ten problem.
O, to ten dołek mógłby tam dodatkowo na siebie zarabiać właśnie na tego typu klienta.
Nie ma. Nie ma. Poza tym nie ma już też oddziału, który przyjmował tych klientów.
No to można by tu było zrobić taki oddział.
To jest.
Oddać to w prywatne ręce.
Tych, którzy płacą z własnej woli na górę, tych, którzy nie z własnej woli na dół.
Na dół.
Oj, podatki, wpływy, no nic, tylko się cieszyć, to jest tak.
Tak jest. I mamy sprawę rozwiązaną. No ładnie pomalować, tu jakieś tam graffiti strzelić.
A to może ci z dołu, jak już wyjdą, to w ramach odpracowania mogliby,
Nie, no to niby tam tą trawę grabili coś, to też jakie ładne graffiti by się jakieś zrobiło.
też by można było, no tak. Można, no tak, bo tutaj też mamy sporo fajnych inicjatyw.
Że widzisz, dajemy kolejny pomysł naszym, ciekawe, czy zostaniemy docenieni jakoś.
Ciekawe, czy to wyjdzie, tak.
Czy ta redakcja zostanie doceniona? No.
To my.
<laughs>
Rozwiązujemy wszelkie dylematy. Jak to sfinansować, to też już daliśmy pewien pomysł, tak.
Tak. A tutaj tak wieczorami jak się przejdzie, to naprawdę tak klienteli jest tak dużo na ten dołek, że to bardzo szybko by się samo finansowało.
Cisza. Jest.
To nie byłoby problemu.
Ale świetnie, było kiedyś coś takiego, trochę dalej.
Było, było.
Tak, teraz.
A taki nocleg tak przynajmniej z 5 stówek kosztuje, to tak z 10 sztuk dziennie.
I
To te 5 tysięcy można policzyć, jak szybko się by zwróciło.
tak, zwróci się, no właśnie. I remont, polecamy ten pomysł. To jak już się puf robi, to wtedy
Nie, już z pufu robimy, nie robimy pufu, tylko normalny hotel.
to już nie robimy, tylko teraz usługi, tak, <laughs> dla mieszkańców są.
Tak, normalny hotel i...
No dobrze, to wtedy też, no właśnie, bo to zależy, w jakim klimacie wchodzimy, można wejść na lodowisko. To albo jak się wyjdzie, albo jak dopiero się idzie.
Nie no, tam się wchodzi w klimacie zawsze.
Bo lodowisko miejskie działa, to chciałam powiedzieć, tak, i zaprosić Państwa.
Nie, no, tam się wchodzi w klimacie radosnym, muzyczka gra.
Bardzo fajnie. I Sochaczew jest jednym z miast, które zdecydowało się na lodowisko. Nie wszystkie tutaj okoliczne i nasi sąsiedzi uruchomili. Natomiast no, nie mamy Sylwestra, ale mamy lodowisko.
No ale to już omówiliśmy to poprzednim razem, no, że miasto bogate jest Sochaczew, wydaje pieniądze na światła, na różne takie rzeczy.
Bogate, rozświetlone
No i teraz wydaje na lodowisko.
na lodowisko. Ale
Tylko może się okazać, że na przykład w czerwcu, że nie będzie pieniędzy na wodę, no i nie będzie basen działał. No.
drodzy Państwo, trzeba coś wybrać, więc póki mamy lodowisko, to korzystajcie z lodowiska, bo może się okazać, że na basen już nie pójdziecie. A no tak, bo nie pójdziecie też i nad zalew, bo nie można.
Bo nie można chodzić nad zalew. No. Tu w ogóle nigdzie nie będzie można chodzić. Bo tak, nad Bzurą zabraknie ratowników i będzie sobie można tylko pochodzić.
No tak, był taki okres, że rzeczywiście na własną odpowiedzialność, tak.
Tak, i będzie sobie można tylko pochodzić nad Bzurą.
Nie można morsować, bo nie jest zimno. No to też odpada.
No, to też odpada.
Nie, nudy.
Nie, w ogóle tak nudy przed tym Sylwestrem są. Tak. Może po Sylwestrze coś się zmieni.
Można ewentualnie jeszcze pod koniec roku i ostatniego dnia wybrać się do Żyrardowa, bo tam w klimacie disco, ulubionym, chyba tak, bo to jest taki zespół, który dawno, dawno, dawno temu powstał, dawno w 89 powstał w Żyrardowie i oni tam wrócili.
Polo? Disco polo? O!
Natomiast Fani muzyki disco na pewno będą znać. Ja nie.
<laughs> Co tam?
Aczkolwiek mieszkańcy są zadowoleni i głównie dlatego, że Sylwester będzie. Będzie się można spotkać, a tam kiepsko, tam, a przepraszam, nie, bo tam będą fajerwerki.
A, czyli wystrzałowy Sylwester będzie.
Wystrzałowy, tak, a to nie bardzo. Teraz no.
No to tak trochę, tak nie idzie to w zgodzie z tymi wszystkimi tutaj.
Nie. Ale może jeśli chodzi o ten rodzaj, to żeby tak wygłuszyć ten dźwięki.
Chociaż ja to powiem tak. Ja to zawsze mam takie mieszane uczucia, bo lubię się na to patrzeć, bo to tak ładnie wygląda.
No tak.
Z drugiej strony, ale wiesz, z drugiej strony, no to jednak to trwa krótko, a bardzo dużo kosztuje.
Ale są chyba jakieś takie ciche, bo może to będą właśnie takie właśnie. Bardzo. Mnóstwo kasy.
I te pieniądze można sobie wydatkować na zupełnie co innego.
Na działanie przedszkola na przykład i żłobka.
Na działanie przedszkola, lub chociażby na zaproszenie zespołu, tak?
Sochaczew przykładem. Na przykład.
I zrobienie Sylwestra w Sochaczewie, do którego ciągle wracamy.
No tak.
<clears throat> No jeszcze dochodzą do tego te biedne pieski, kotki
No tak, tu jest sporo, sporo.
i tak dalej. Natomiast czy ja wiem, czy te kotki, pieski tak aż bardzo trzeba w takich cieplarnianych warunkach trzymać?
Teraz można uspokajać. Taki...
No nie wiem, no, bo to wiesz, bo to.
Ja jestem w tej szczęśliwej grupie, że moje zwierzęta uwielbiają Sylwester. <laughs> Nie ma kompletnie problemu. Jest ciężko, choć może być trudno. No, pozostawiamy do oceny właściciela.
Znaczy, słuchaj, to tutaj tak w tym momencie, jak myślę, to społeczeństwo weźmie sprawę w swoje ręce i tak będą
Tak, tak. Spotkamy się na amfiteatrze.
tłukli, kurczę, z tych fajerwerków, tak będzie tutaj niebo rozświetlone.
Tak. No, tu sprzedawcy są przygotowani. A jak będzie zimno, bo może być zimno, to się można, trzeba palić, trzeba się rozgrzać.
Że to trzeba palić. Trzeba.
Można zrobić to, mamy pewien pomysł. Jak nie wiecie Państwo, czym się rozgrzać, to nie sięgajcie po...
To alkohol absolutnie.
Nie, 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 absolutnie.
Nie.
Ja w ogóle nie chciało mi to przejść przez usta.
Nie, nie, nie,
Tak. My tu mamy syrop buraczany. A to nie jest reklama w ogóle.
to nie jest reklama, nie.
Tak, tak.
Bo nie powiemy, kto to robi, nie powiemy.
Syrop buraczany, który 100% sok z buraka cukrowego. To na Sylwestra
No jest w sam raz.
w sam raz. Słodki, fantastyczny. My właśnie się wybieramy sobie przygotować, ja to herbatę. Do kawy można spróbować.
No ja chyba też zaryzykuję herbatę dzisiaj.
Ale syrop buraczany, poza tym z Iłowa. Proszę sobie wyszukać, możecie znaleźć. Genialna rzecz. Poza tym jest z buraka.
I chyba na tym skończymy.
Tak, mamy cebulę, to teraz jeszcze burak, bo nie zapominajmy o tym, że warzywnie jesteśmy ekstra przygotowani.
Nie zapominaj. To co, na koniec życzenia tradycyjne na nowy rok.
Tak.
I czego życzymy?
Dużo soku.
Ja życzę wam, żebyście zdrowi byli i bieda was nie dopadła.
Udanego Sylwestra. Żeby Sylwester był zawsze ciepły. Węgiel, no węgiel to tak. Tak, też.
<laughs> Węgiel, tak.
Życzymy tego, żeby ta kolejka powyżej 400 osób wreszcie tam dotarła.
Zmalała znacznie.
Tak, tak, żeby jak jesteście powyżej 400, liczby 400, to żeby tam dosięgło was.
Ale jeszcze wiesz co, tak to jeszcze a propos tej kolejki tak mi wpadło coś. Przecież słuchaj, przecież węgiel można by było rozwozić naszą wąskotorówką.
Można by było. Wszyscy byliby zadowoleni.
Wagoniki byłyby tego, każdy by sobie podchodził z tych poszczególnych, sobie wziął tutaj woreczek, tam drugi woreczek.
Podjechał do bagażniczka. Tak.
Przecież tam mnóstwo posiadłości jest
I to przecież trasa długa. Tak.
przy kolejce. O.
Pozdrawiamy kolejkę wąskotorową.
Tak, w ogóle wszystkich ludzi, którzy tam pracują na kolejce i w muzeum, naprawdę was pozdrawiam.
Tak.
Robicie fajną robotę.
To takie. Tak, tak.
Bardzo fajną.
Dokładamy do tego swoją cegiełkę, mówiąc o dodatkowej takiej inwestycji.
No, ja jeszcze można zarobić. No, można zarobić na tym może.
Można zarobić, tak. Na wakacje coś wymyślimy jeszcze dodatkowego, tak.
Jeszcze coś będziemy musieli wymyśleć.
Pracujemy nad tym. No cóż, życzymy Wam wystrzałowego, cichego Sylwestra. No i żebyście zdążyli na lodowisko.
Tak, i żebyście się nami nie znudzili.
Oczywiście, wracamy w styczniu. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękujemy, do widzenia.
Dodam na koniec, że sponsorem naszej rozmowy jest firma AutoGT, dealer samochodowy marki Hyundai, kontakt w aplikacji oraz na stronie www.